Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprendete. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który może się przejawiać w różnego rodzaju blokadach czy w jakichś ciężkościach w naszym życiu. No i dzisiaj chciałam opowiedzieć o dobroludzizmie. Na pewno zainteresował Cię ten zlepek słów, ta nazwa. Właśnie niedawno usłyszałam ją od pewnego księdza i bardzo mnie, no nie, że zainteresowało, bo ja w ogóle się podpisuję pod tym dobroludzizmem, że tak, że zaraz będę dalej opowiadać, ale zainteresowało, znaczy się zaczęłam bardziej obserwować dobroLudzizm w życiu. O co chodzi z dobroludzizmem? Chodzi o to, że w tym momencie większość z nas, większość ludzi jest dobra. No bo w zasadzie jesteśmy dobrzy. Jak tak sobie pomyślisz, to no, jesteś dobrym człowiekiem, no bo w końcu, nie wiem, nikogo nie zabiłaś, nic tam nie takiego ciężkiego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Najprawdopodobniej też mówisz dzień dobry, do widzenia, wykazujesz się jakimś takim proszę i tak dalej, więc w zasadzie jesteś dobrym człowiekiem. No i w zasadzie można powiedzieć, wszyscy jesteśmy takimi bardzo dobrymi ludźmi. I tutaj można by zamknąć temat, no w końcu jestem dobrym człowiekiem. No ale właśnie, większość osób widzimy siebie, bo ja tutaj też się zapisuję, chociaż wpisuję do tej grupy, chociaż ja już od wielu lat jestem jakby obserwatorem, bo no, cała terapia i tak dalej, i cała wiedza o mózgu i tak dalej mnie wprowadza właśnie w ten taki stan takiego obserwatora. Więc za bardzo tam się nie wpisuję w to, ale też jestem tym dobrym ludziem. I chodzi o to, że na tej podstawie my wpisujemy się, że no jestem dobrym człowiekiem, jestem w porządku, wszystko jest okej. I no można powiedzieć, jesteśmy okej i wszystko jest dobrze. Tylko problem jest w takich detalach. No i dzisiaj dlaczego mi w ogóle nagrywam ten film, dlaczego nagrywam to wideo, to było takie malutkie zdarzenie, jakie było dzisiaj, jakie miałam do czynienia. Więc sobie szłam z torbami, bo z zakupów wracałam, miałam takie torby i <clears throat> no i sobie szłam. I nagle koło mnie przejechała na hulajnodze osoba.
No, że tak powiem, doznałam takiego przestrachu, bo wydawało mi się, że nikogo nie ma. Ja nie używam słuchawek, więc słyszałam, co się dzieje i tak dalej. No ale rzeczywiście myślałam o jakichś tam rzeczach. W związku z powyższym, jak ona przejechała, taki strach, takie, o, ja mówię, ojeju, ojeju, no nie zauważyłam, no ale dobrze. I ta osoba pojechała, tylko że 10 metrów niżej z bramy wyszła kobieta, jakby wpadła na tą osobę, na tej hulajnodze. Nic się tam nie stało w sensie jakiegoś wypadku, że ktoś poturbowany czy coś, bo tamta zahamowała. I tak. W każdym bądź razie ta, która wychodziła, doznała też takiego strachu, podejrzewam jak ja, może troszeczkę większego, no bo jakby się zderzyła z nią, nie tylko przejechała. I tam jeszcze był mąż tej pani, która wychodziła, który też najprawdopodobniej się przestraszył. No w każdym bądź razie zaczęła się pyskówka. Zaczęto przezywać, bo ta, która jechała na hulajnodze, to była dziewczyna, że ona jest morderczynią i tak <laughs> dalej, i tak dalej. I ta dziewczyna przede wszystkim przeprosiła, powiedziała przepraszam. No i ten pan powiedział, że ty to musisz że po chodnikach to nie wolno jeździć. Proszę, żebyś, masz zejść z tego i masz to prowadzić, bo po chodniku to się prowadzi. W tym czasie ja też mniej więcej doszłam do nich i oni ją, że tak powiem, no bardzo, no wyzywali. No rzeczywiście przeprosiła, potem jeszcze drugi raz, no mówi, ja mówię, ja też podeszłam, mówię, no, że to takie szybkie przejeżdżanie, że to taki, że tak można się zaskoczyć, no ale w końcu no, musimy się też przyzwyczaić do tego, że takie zdarzenia są. A ci ludzie tam bez przerwy, tam ciągle na tą dziewczynę. I no, w końcu okazało się, że to moja sąsiadka. I właśnie. I tutaj weszłam w ten dobroLudzizm, ponieważ jedna i druga strona uważała się za dobrą osobę. No ja też oczywiście. Czy jedna i druga strona uważała się za dobrą osobę, że ja jestem dobra. Ja sobie po prostu wychodzę z klatki, a ty mnie przejeżdżasz. A ona też sobie po prostu jechała, a ty wychodzisz z klatki, się nie patrzysz. No trzeba się popatrzeć. I dla mnie tam było właśnie widać no właśnie ten dobroLudzizm, że ja jestem dobra i to ty jesteś winna, to ty, ta druga osoba, robisz coś złego. No i właśnie. I ja w związku z powyższym zapraszam do takiej To znaczy, po pierwsze, na czym polega to bycie dobrym człowiekiem? Czy to polega tylko na tym, że ja na przykład właśnie kogoś nie zabiłam, coś tam nie wiem, co porobiłam, czy nie ten? To zabijanie to zawsze taki, nie? Taki argument za dobroludzizmem. Przestrzegam tam zasad, że nie przechodzę na zielonym, że i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to wygląda w moim traktowaniu drugiej osoby? I właśnie najczęściej my to, co robimy z drugą osobą, to ona jest winna. I jakby nie odpuszczamy tego. Tutaj ci państwo, oni tą dziewczynę tam naprawdę tam, <laughs> no, to było tam kilka metrów, gdzie szli razem, szliśmy razem i oni tam do niej, to było takie pastwienie się. I na ile my nad sobą się pastwimy, pastwimy się nad innymi. Właśnie nad sobą też, bo ja tutaj zawsze mówię, dobra, ale zobacz, jeżeli nie pastwisz się nad innymi, to nad sobą, nie? Na przykład. Ja tutaj, no właśnie tą sytuacją chciałabym zachęcić Cię do takiego zauważania, czy ja naprawdę jestem dobrym człowiekiem w tej sytuacji, w której jestem. Czy ja się wykazuję właśnie tym moim, że jestem dobrym człowiekiem, czyli jakby działam z serca, z jakąś empatią, z jakąś otwartością, ze zrozumieniem, też z miejsca takiej kreatywności, no bo tutaj ujej, taka sytuacja, no to trzeba też jakoś kreatywnie z tego wyjść, a nie jednorazowo tylko chlast i tyle, tylko że jakoś wyjść z tego, żebyśmy wszyscy byli, nie wiem, ten strach, to przestraszenie, żebyśmy z niego wyszli wszyscy i potrafili dalej, bo to było też to jest początek dnia, więc jak będzie mój dzień <laughs> wyglądał w ogóle po takiej awanturze, po takim początku, nie? Więc właśnie jak ja wychodzę z relacji z innymi, albo wchodzę w relacje z innymi. Na ile ja jestem właśnie dobrym człowiekiem, czyli takim, który będzie szukał jakiegoś dialogu, jakiegoś zrozumienia, wybaczenia. No kurczę, zdarza się, nie? Są rzeczy, o których nie myślimy. Poza tym rano to też idziemy, każdy myśli tam, nie wiem o czym, może niektórzy jeszcze zaspani i tak dalej, i tak dalej. Więc jest łatwiej o jakiś wypadek, o jakieś zderzenie, o jakieś potrącenie, o jakieś niezrozumienie. Na ile ja potrafię wejść w to takie właśnie bycie dobrym człowiekiem, takim otwartym, takim no miłym, takim właśnie empatycznym, a na ile ja wchodzę w ten dobroLudzizm. Nie, ja jestem dobra, a ty jesteś niedobra, bo ty mnie potrąciłaś, bo ty mnie nadepnęłaś, bo ty coś tam drogę mi zajechałaś, nie? I no i właśnie, i bardzo podoba mi się ta nazwa dobroLudzizm, dlatego że jest to nazwa, jestem dobrym człowiekiem i po prostu nic ode mnie nie możesz chcieć. A z drugiej strony jest to, czy ja naprawdę jestem w ogóle człowiekiem. Czy ja potrafię zauważyć, że przede mną stoi drugi człowiek. I ten drugi człowiek też ma jakieś swoje problemy, jakieś ograniczenia, jakieś właśnie rzeczy, nie tylko ja. A to jest, że ja jestem dobrym człowiekiem, to jest tak jakby takie moje usprawiedliwienie, a ty nie. I tutaj też no, cała narracja, że tak powiem, systemowa, jaka wchodzi, że zawsze mamy dwie grupy, dwie grupy. Jedna, która jest dobra, ja jestem w tej dobrej grupie, bo my zawsze jesteśmy ci dobrzy, a oni, ci inni, to oni są źli. I ich to można zabić, im to można w ogóle nawrzucać. Ale nie, my robimy to w imię dobra, w imię... Więc no właśnie, i wtedy wchodzimy w taki dobroLudzizm. A jaka jest prawda, nie? Jaka jest prawda o mnie? Czy ja jestem dobrym człowiekiem w tych relacjach, w tym właśnie, kiedy mnie ktoś nadepnie, kiedy mnie ktoś szturchnie, potrąci, przestraszy, czy ja potrafię wejść w linię tego dobrego człowieka, który zrozumie, który wybaczy, który no, z taką otwartością powie, no jejku, no sorry, nie? <laughs> Ale ja też tutaj coś i się przestraszyłam i też jakby nie zauważyłam, ale też chciałam, żebyś następnym razem zwróciła uwagę, popatrzyła i tak dalej. A na ile właśnie no ja wchodzę w takie już upokarzanie drugiej osoby, takie pastwienie się. No, to taka refleksja. Dzisiejsza parlamenia, <laughs> taka od rana. I dziękuję Ci bardzo za uwagę. Jeżeli masz ochotę, zapraszam do komentowania, jak to jest u Ciebie z tym dobroludzizmem. Bo no, ja po prostu stwierdziłam, powaliło mnie w ogóle, powaliła mnie nazwa, a ja sama lubię, jeżeli czytasz moje newslettery, to ja też bardzo często używam takich zlepków słów, czy w ogóle inaczej piszę słowa, żeby właśnie podkreślić pewnego rodzaju no, dziwności. I dlatego mi się bardzo spodobał ten dobroLudzizm. Jak ty ten dobroLudzizm widzisz? I no.
I dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zachęcam, jeżeli masz ochotę, zostaw lajka, zasubskrybuj się do kanału i cudowności i dziękuję bardzo za uwagę. Pa, pa.